Kolejwizja, Herman Schmittendorf, serdecznie witam. Dzisiaj część druga naszej relacji z najważniejszych targów kolejowych Polski i Europy, Trako w Gdańsku. Serdecznie zapraszam.
Trzy, dwa, jeden, start! Wielkie brawa, drodzy Państwo.
Na targach kolejowych Trako w Gdańsku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku niemiecki producent kolei Siemens wystawił dwa pojazdy naraz.
Wczoraj Mireo, dzisiaj Vectron. Siemens wyrósł na głównego dostawcę taboru na targach Trako.
Na pewno takiego, który ma więcej niż jeden tabor, co nas oczywiście bardzo cieszy, bo jest to pierwsza tego typu sytuacja, przynajmniej pierwsza od wielu lat, kiedy pokazujemy na targach Trako dwa nasze pojazdy. Vectron, który stoi za mną, lokomotywa wielosystemowa, już kilka razy była na targach, choć nigdy chyba w takim pięknym malowaniu, przekazana dosłownie przed momentem dla firmy Cargounit, oraz Mireo, pociąg regionalny sprowadzony świeżutki. W sierpniu zaczął eksploatację, musieliśmy go wyciągnąć z eksploatacji z, regiona, z regionu Łużyc i przyjechał tutaj do nas specjalnie na te targi gdańskie, żeby cieszyć oko naszej branży kolejowej.
W wersji podstawowej Mireo jest kilkuczłonowym zespołem trakcyjnym przeznaczonym do transportu pasażerskiego na trasach zelektryfikowanych. Na tej samej platformie budowane są również zespoły trakcyjne Mireo z napędem wodorowym, a także zespoły trakcyjne z łączonym napędem z elektrycznej linii napowietrznej oraz akumulatorów. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku firma Siemens Mobility zaprezentowała pierwszy Mireo Smart. Według producenta jest to, to cytat, ustandaryzowana koncepcja podstawowa, która pozwala na określone opcje konfiguracji, która obniża koszty nabycia i upraszcza obsługę. Oznacza to, że proces realizacji zamówień powinien zająć maksymalnie osiemnaście miesięcy od zawarcia kontraktu do czasu przekazania do pracy rozkładowej. Producent wyprodukował nawet kilka pojazdów na zapas, aby można je było natychmiast zaoferować. Siemens wyjaśnia dalej, proces sprzedaży jest przejrzysty i nieskomplikowany przy użyciu arkusza danych ze stałymi warunkami, co ułatwia zamawianie pociągów. Podczas zakupu klienci mogą również zawrzeć umowę serwisową obejmującą części zamienne i pakiet serwisowy, aby zapewnić jak największą rentowność operacji.
Mając dwieście czternaście miejsc siedzących, dwadzieścia jeden miejsc na rowery i dwa miejsca na wózki inwalidzkie, Mireo Smart oferuje swoim pasażerom najwyższy poziom komfortu. Dodatkowo pociągi wyposażone są w nowoczesną klimatyzację, internet na pokładzie, informację pasażerską oraz systemy monitoringu bezpieczeństwa i duże monitory T F T w strefie wejściowej.
Tych pociągów kupuje się bardzo dużo. Zainteresowanie jest zarówno jeśli chodzi o tabor, o tabor taki specyficzny, e, związany z manewrami czy z jakimiś ciężkimi robotami, ale także i o wszelkie e, elementy związane z infrastrukturą, związane z serwisem. Na pewno kolej przeżywa e, boom i pewnego rodzaju renesans. Widzimy to po liczbie pasażerów, która, która wzrasta. Ja myślę, że w, ta edycja jest dla nas specjalna, bo mamy tutaj dużo taboru. W stosunku do edycji poprzednich myślę, że troszeczkę ciężko jest porównywać edycję, która jest w jakimś sensie regularna, do edycji popandemicznej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy głód spotkań, pokazania, sprawdzenia jakby czym się charakteryzuje branża kolejowa, przypominam, że nie było targów berlińskich w InnoTrans, był tak duży, że dopiero po trzech, czterech latach mieliśmy okazję się spotkać, więc tutaj powiedziałbym, że wygląda to dosyć normalnie. My cieszymy się, że jesteśmy z naszymi pociągami pasażerskimi, czy też pasażersko-towarowymi, jak ta lokomotywa. Nie patrzymy się na konkurencję, jesteśmy zadowoleni z tego. Targi oceniamy bardzo pozytywnie. Jest gigantyczne zainteresowanie ze strony marszałków, ze strony operatorów, leasingodawców, także cieszę się, że możemy być częścią rozwoju kolei w Polsce. Pociąg elektryczny Mireo, który pokazujemy, w środku wyglądałby dla pasażerów dokładnie tak samo jak pociąg bateryjny Mireo, czy też pociąg wodorowy Mireo. Oba te pociągi w wersji bateryjnej czy wodorowej rozwijamy. Bateryjne już jeżdżą od dwóch lat. Wodorowy wyjedzie z pasażerami, pierwszymi pasażerami w dwóch landach, w Badenii oraz w Bawarii na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Później troszeczkę, że tak powiem, pojawią się także pociągi w Brandenburgii, czyli bardzo blisko polskiej granicy. Generalnie wodór jest na pewno tym, co bardzo silnie rozwijamy. Jest to w jakimś sensie paliwo przyszłości dla kolei, używane bardzo, bardzo szeroko w innych dziedzinach gospodarki. Na kolei powiedzmy, że jeszcze jest to element y, mm, może już nie ciekawostki, bo tak jak wiemy, nasi konkurenci tworzą i robią przejazdy, no chociażby lokomotywą manewrową, wodorową. E, natomiast na pewno jest to coś, co w, w najbliższych latach na Trako dwa dwadzieścia pięć, dwa dwadzieścia siedem będzie pokazywane w szerszym aspekcie. Widzieliśmy już tego pierwsze jaskółki na InnoTransie i jestem przekonany, że następne Trako będzie stało wodorem.
Siemens dostarczył lokomotywę Vectron polskiej firmie leasingowej Cargounit, która z kolei wydzierżawiła ją firmie D B Cargo.
Leasing to jest sprawa, no to jest wyzwanie między innymi związane z finansami, ale Państwo nie tylko oferujecie, ale jesteście nawet liderem na polskim rynku. E, macie dwudziestolecie w tym roku i na tych targach Trako przekazaliście dwusetną lokomotywę jednym z klientów, więc chyba e, to powód e, no, do zadowolenia.
No niewątpliwie jesteśmy bardzo zadowoleni. E, piękna rocznica, dwudziestolecie działalności, dwusetna lokomotywa, e, w dodatku w wyjątkowym malowaniu, bo to jest lokomotywa, która ma malowanie, które ma przedstawiać kraje Trójmorza, e, w których działamy lub w których mamy zamiar wspierać zieloną transformację na kolei. E, na tej lokomotywie są uwidocznione między innymi charakterystyczne budowle z każdego kraju Trójmorza, akurat z Polski, to nie jest stolica, tylko to jest hala stulecia we Wrocławiu. Natomiast co do naszej pozycji rynkowej, dzisiaj jesteśmy na rynku europejskim numerem sześć, jeśli chodzi o liczbę lokomotyw na wynajem. I ja bym, ja nie powiem, że to jest jakiś fenomen, to znaczy my działamy na drugim największym rynku przewozów towarowych w Europie. Mało kto sobie to uświadamia, w Unii Europejskiej, precyzyjnym będąc, że Polska jest drugim takim największym rynkiem po Niemczech. Zatem jest bardzo dużo lokomotyw, dużo przewoźników niezależnych, zwłaszcza mam tu na myśli przewozy towarowe. Co więcej, przez dwadzieścia lat praktycznie nie miała miejsca modernizacja taboru. Od początku transformacji od osiemdziesiątego dziewiątego roku do lat dwutysięcznych, nawet powiedziałbym dwutysięcznych dziesiątych, w zasadzie nie były kupowane przez przewoźników jakiekolwiek nowe lokomotywy, ewentualnie były robione modernizacje. Dzisiaj stoimy w obliczu takiego, takiej sytuacji, że średnie, średni wiek takiego taboru to prawie czterdzieści lat, ponad trzydzieści lat zdecydowanie. Ten tabor jest liczny, to jest kilka tysięcy lokomotyw, które trzeba zacząć odmładzać. No jeśli zrobimy sobie prostą matematykę, jeśli ten tabor ma średnią, powiedzmy dla przybliżenia czterdzieści lat i mamy trzy tysiące lokomotyw do wymiany, no to żeby wymieniać co dwudziestą z nich, to jest pięć procent, tak? trzy tysiące lokomotyw razy pięć procent to jest sto pięćdziesiąt lokomotyw nowych rocznie. I wtedy jest pytanie, a kto to kupi i sfinansuje? Przewoźnicy państwowi z reguły Nie mają takich dobrych finansów, żeby sobie na to pozwolić, albo bardzo szybko okazuje się, że zaczyna im brakować środków na dalsze inwestycje. Przewoźnicy prywatni, którzy wchodzą na rynek, mają z reguły e, płytkie kieszenie, koncentrują się na operacjach, nie chcą brać długiego długu, żeby sfinansować aktywo, które ma jeździć trzydzieści lat. Chcą e, skupić się na tym, co robią najlepiej i mieć elastyczność w wynajmie. Dlatego wolą wynająć od nas na e, trzy lata używaną lokomotywę, czy na pięć lat nowoczesną lokomotywę. Wiedzą dokładnie, jaki jest koszt w przypadku modelu full service, e, jeśli chodzi o wynajem nowych lokomotyw, a jeśli zmienią im się plany za pięć lat, mogą nam tę lokomotywę oddać, a my znajdziemy innego najemcę. Co do naszej wiedzy, no, jako firma, chociaż jesteśmy małą firmą, dwadzieścia lat, dwieście lokomotyw, ale my zatrudniamy zaledwie trzydzieści pięć osób. Mamy natomiast bardzo dobrą ekspertyzę techniczną, mamy bardzo dobry, do, do, dobrze rozwiniętą funkcję finansową, musimy dobrze liczyć pieniądze i umiejętnie, i mieć umiejętność pozyskiwania zarówno nowoczesnego taboru, jak i finansowania. I te wszystkie kompetencje łączymy, kompetencję techniczną związaną z utrzymaniem, z pozyskiwaniem taboru i z pozyskiwaniem finansowania. I osobiście nie mam żadnych kompleksów przed moimi kolegami z największej zachodniej konkurencji, zresztą spotykamy regularnie, znamy się, mamy dokładnie taki sam model biznesowy. To, co nas wyróżnia, że jesteśmy numerem jeden na największym, na drugim największym rynku i tego sobie nie pozwolimy od-, o-, odebrać, ponieważ mamy ponad pięćdziesięciu klientów, ugruntowane relacje, e, biznesowe. Na naszym jubileuszu we wtorek wieczorem gościliśmy prawie trzystu gości. To pokazuje, to pokazuje, e, kto na tym rynku polskim tak naprawdę rządzi.
Jeśli je- Stowarzyszenie Polskich Inżynierów Komunikacji S I T K zaprosiło Europejską Unię Inżynierów Kolejowych U E E I V i Niemieckie Stowarzyszenie Inżynierów Kolejowych V D E I do wspólnego wykorzystania stoiska targowego w celu wymiany informacji.
Mit der S E T K gibt es sehr viele interessante Gesprächsthemen. Die S E T K hatte uns eingeladen zu einem ersten Workshop mit der ukrainischen Eisenbahn Intermodal, wo wir auch, äh, auf, uns auf ein, äh, Themenfeld vorbereiten, das uns auf in Zukunft zukommt nach dem, äh, nach dem Frieden.
Jest wiele ciekawych tematów do rozmów z S I T K. S I T K zaprosił nas na pierwsze warsztaty z kolejami ukraińskimi Intermodal. Przygotowujemy się do sprawy, która stanie przed nami w przyszłości po wojnie, czyli odbudowy kolei ukraińskiej.
Das ist der Wiederaufbau der ukrainischen Eisenbahn. Äh, wir hatten auch interessante Gespräche zu, ähm, äh, zu Fragen der, der Verkehrssicherheit und der Qualität des Verkehrs.
Odbyliśmy także ciekawe dyskusje na temat bezpieczeństwa i jakości transportu kolejowego.
Our cooperation with the, with the Union of European Railway Engineers and of course V D I in Germany, it's our target because we want to want to entrance to other to, to other countries, not only in Poland.
Naszym celem jest współpraca z Unią Europejską i Stowarzyszeniem Niemieckich Inżynierów Kolejnictwa oraz partnerami z innych krajów.
Yes, it's absolutely for us important that we invite you. Yes, please come to Poland. Yes, and look about our fair, and maybe maybe we can we can touch from, from themselves. Yes, the best solution, the, the best the, the best practice.
Mówimy, przyjedźcie do Polski, rozejrzyjcie się, może nauczymy się od siebie nawzajem i wniesiemy ciekawe tematy do naszych organizacji.
Yes, and of course implement to our organization, our association, yes. Personally, mostly for us, mostly for our members, it's working, yes, it's working the organization. That's the case, it's association which, which only collects people and of course try, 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 we are, we are the keeper uh, themselves, yes, and it's our, is our task.
Naszym zadaniem jest łączenie członków poprzez oferowanie im czegoś interesującego. Polska firma Tracktec podkreśliła swoje znaczenie dla budowy torów poprzez swoją rolę jako sponsor targów oraz wielkość swojego stoiska wystawienniczego. Ze stoiska Tracktec do dyskusji korzystał także prezes Europejskich Stowarzyszeń Inżynierów Kolejowych.
Als äh, Präsident der Union Europäischer Eisenbahn-Ingenieurvereine und natürlich auch als Deutscher, als V D I I-Mitglied.
Jako prezydent Unii Europejskiej Stowarzyszeń Inżynierów Kolei i oczywiście jako Niemiec, jako członek V D I, w którym dorastałem, oczywiście bardzo mnie to cieszy.
V D I ist der Verband, in dem ich groß geworden bin die letzten Jahre, äh, begrüße ich das natürlich sehr. Und mich, was mich an dem Verbandsleben wirklich begeistert, ist so dieses Networking.
To, co ekscytuje mnie w życiu stowarzyszeniowym, to tworzenie sieci kontaktów.
Ja? Also junge Leute haben ja heute Netzwerke über alles Mögliche.
Młodzi ludzie są we wszelkiego rodzaju sieciach, nawet starsze osoby, takie jak ja, są na LinkedIn.
Äh, auch Ältere, so wie ich, die haben dann ihr LinkedIn und Facebook benutze ich auch nicht mehr, dazu bin ich auch schon zu modern.
Z Facebooka już nie korzystam, ale to nie jest wystarczające.
Aber äh, das reicht eben nicht.
Ważne są osobiste spotkania.
Ja, auch der menschliche Kontakt, dass man sich sieht, also das Netzwerken und die Freundschaft privat und geschäftlich mit den Leuten ist wirklich schön.
Networking, osobista przyjaźń z ludźmi, zarówno zawodowo, jak i prywatnie, jest naprawdę fajna. Bardzo mnie się to podoba.
Also mir gefällt es sehr gut.
Na stoisku Tracktec toczyły się także ciekawe dyskusje z członkiem zarządu tej firmy, doktorem Andrzejem Cholewą.
Ein wichtiges, interessantes Thema von Tracktec ähm, äh, war für uns auch äh, Fragen des äh, Tierschutzes, das heißt einer automatischen Einrichtung, dass Tiere vor allem von einem fahrenden Zug abgehalten werden, sei es äh, Vögel, seltene Vögelarten, sei es Wölfe.
Ważnym, ciekawym dla nas tematem w rozmowie z Trackteciem były także zagadnienia ochrony zwierząt, czyli automatycznego urządzenia, za pomocą którego trzyma się zwierzęta z dala od jadącego pociągu, rzadkie gatunki ptaków czy wilki.
Und diese, äh, diese Technik diese, äh, spielt eine wichtige Rolle beim, bei der Entwicklung der Rail Baltica, äh, auch ähm, um die Auflagen des Naturschutzes zu erreichen.
Technologia ta odgrywa ważną rolę w spełnianiu wymogów ochrony przyrody.
Wir hatten auch bei der Modernisierung der Strecke Hoyerswerda-Horka ähnliche Probleme zu lösen, äh, auch, auch, auch Auflagen des Naturschutzes auch gegenüber Wölfen und äh, auch äh, im Projekt Rail Baltica äh, haben uns die finnischen Partner auch aufmerksam gemacht, dass das auch eine sehr wichtige Rolle ist im finnischen Eisenbahnsystem.
Podobne problemy musieliśmy także rozwiązać przy modernizacji linii Hoyerswerda-Horka, między innymi wymogi ochrony przyrody dotyczące wilków, a fińscy partnerzy w projekcie Rail Baltica również uświadomili nam, że to również odgrywa bardzo ważną rolę w fińskim systemie kolejowym.
Persönlich hatte ich auch Mit der Koleje Dolnośląsk, der Niederschlesischen Eisenbahn, K D abgekürzt.
Osobiście rozmawiałem też z kolegami z Kolei Dolnośląskich, w skrócie K D.
Die K D hat ja für den Kulturzug äh, von Berlin nach Breslau, der sehr erfolgreich ist, äh, organisatorisch übernommen ab der Grenze.
Kolej ta przyjęła od granicy organizację pociągu kulturalnego z Berlina do Wrocławia, który cieszy się dużym powodzeniem.
Äh, der soll eigentlich eingestellt werden, aber wir sind doch bemüht, eine Lösung zu finden, dass er auch zweitausendvierundzwanzig weiterfährt.
Pociąg kultury miał być zlikwidowany, ale staramy się znaleźć rozwiązanie, aby w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mógł kursować dalej.
Die K D hat uns auch mitgeteilt, dass Ende, Ende April spätestens die Strecke von Jelenia Góra, Hirschberg nach Kapatsch, Krummhübel nahe der Schneekoppe in Betrieb geht.
K D poinformowały nas również, że trasa z Jeleniej Góry na Śnieżkę zostanie oddana do użytku najpóźniej pod koniec kwietnia i być może uda nam się również znaleźć rozwiązanie, abyśmy mogli zwiedzać ten interesujący dla Berlińczyków cel pociągiem skrzydłowym na podstawie pociągu kulturowego.
Und vielleicht finden wir auch eine Lösung, dass wir auch äh, mit einem Flügelzug diese für Berliner interessante Relation auch äh, mit anbieten im Kulturzug.
Na targach Trako firma ta otrzymała pierwszą nagrodę za innowacyjne urządzenie monitorowania rozjazdów. Na dzisiejszych targach Trako w Gdańsku e, firma Tracktec dostała wynagrodzenie i mam wrażenie, że tutaj na razie nie rozumiemy za bardzo, co tu widzimy, ale że to jest powodem do przyjęcia tego wynagrodzenia, więc proszę nam wytłumaczyć, co widzimy i co to jest za nowe rozwiązanie.
E, witam, e, nazywam się Przemysław Stanisławski, jestem e, R and D Project Managerem w, e, w firmie Tracktec. Jest ze mną również mój kolega.
Piotr Piech, dział R and D, starszy inżynier do spraw C A E. Może zademonstrujemy, na czym polega nasz system.
Tak.
To jest system diagnostyczny. Zasada działania polega na wykrywaniu drgań, różnych anomalii, imperfekcji w rozjeździe. Mamy zamocowane akcelerometry po jednej stronie, po drugiej stronie rozjazdu. Tutaj oczywiście mamy tylko model, dlatego mamy tylko jeden metr szyny. Zademonstruję, jak to działa. Jeżeli mamy pęknięcie na szynie, na przykład jakieś uszkodzenie pod powierzchnią szyny, koło na to najeżdża i wzbudza falę mechaniczną w ten sposób.
And rail here.
Porównujemy sobie, y, czas, z jakim fala mechaniczna dotarła jednego i do drugiego akcelerometru. Stąd wiemy, gdzie jest uszkodzenie szyny. Po analizie fourierowskiej widzimy rozkład częstotliwości, który jest wejściem do sztucznej inteligencji. Ona analizuje wzorcowy przejazd i szuka różnych dewiacji od standardowego przejazdu, od wzorcowego przejazdu. W ten sposób możemy z wyprzedzeniem przewidzieć, czy coś jest nie tak, zanim dojdzie do poważniejszego uszkodzenia.
I gdzie dokładnie e, mieści się potem e, jak gdyby centrala dowodzenia, e, czyli gdzie są takie ekrany, gdzie jest ekipa, która ma wywnioskować odpowiednie reakcje, e, e, przygotować. To jest specjalne pomieszczenie, czy to jest państwa firma, e, czy, czy to musi być blisko tej, tym rozjazdom, czy może to być dziesiątek kilometrów oddalone?
Może być to setki kilometrów oddalone, ponieważ obliczenia, obliczenia dokonuje się na serwerze. My musimy wysłać tylko alert o tym, że coś się dzieje.
Czyli w sumie kontrola jest dokonana przez państwa firmę, tak?
Tak, a w zasadzie przez tą sztuczną inteligencję oczywiście jakiś człowiek musi to zweryfikować, czy jest to prawidłowe.
I tu widzimy, że to jest dokładnie na tym i tym miejscu, czyli kilometr toru, powiedzmy dziesięć przecinek coś tam, i wtedy tam dokładnie można skierować pracowników.
Tak, tak jak w tym... Tak, dokładnie. Tak jak w tym przypadku mamy tylko jeden metr, uderzyliśmy na siedemdziesiątym drugim centymetrze, co wskazał system.
Czy to jest system tylko do rozjazdów, czy też do normalnego szlaku?
Działa i na rozjazdach, i na normalnych szlakach, na prostych liniach.
Czyli, i to jest zupełnie coś nowego, czyli tego jeszcze nie ma w ogóle w Polsce?
Nie spotkałem się z przemysłowym zastosowaniem na szerszą skalę.
Ideą jest stworzenie systemu, wykorzystywanie systemu, który będzie działał na tyle niezależnie, że nie będzie wymagał pracy tradycyjnego operatora w takim tradycyjnym sensie, tylko właśnie, tak jak powiedział kolega Piotrek, dzięki oprogramowaniu, dzięki sztucznej sieci neuronowej, dzięki pewnym alertom i wykorzystaniu chmury, większość informacji i większość właśnie alarmów dotyczących defektów, anomalii na elemencie infrastruktury będzie działało samoczynnie, tak? A my wtedy, czy zarządca infrastruktury może dostanie informację, że w danym miejscu elementu infrastruktury doszło do na przykład pęknięcia, tak? Rozwiązanie to ma na tyle duży potencjał, że w przyszłości widzimy, bo podczas testów już sprawdzaliśmy możliwość detekcji sygnałów nie tylko o nieprawidłowościach samych elementów infrastruktury, ale również składów, przejeżdżających składów, ponieważ przejeżdżający skład, który, prawda, posiadający wiele ilość wózków, wiele zestawów kołowych, jeżeli któryś z zestawów kołowych ma płaskie, uderzające nierównomiernie koło, również teoretycznie jesteśmy w stanie taką informację wydobyć. No i znając stempel czasowy, tak, czyli moment przejazdu i wyliczając każdą z osi, możemy poinformować właściciela danego pojazdu, tak, że dana i dana oś, dane i dane koło, no wymaga pewnej naprawy.
Czy system ten może również e, Sprawdzić temperaturę rozjazdu czy szyn, no bo wiadomo, latem czasem zbyt mocno rozgrzewające się tory czy rozjazdy mogą też być powodem do kłopotów.
E, rozwiązanie, które tutaj prezentujemy, akurat bazuje na, na analizie wibracji, ale to jest tylko jeden element składowy całego systemu diagnostycznego, który nazywamy systemem C M S, czyli Condition Monitoring System. I w tym systemie C M S, my już taki C M S jeden zainstalowaliśmy w Polsce w miejscowości Psary i tam również badamy temperaturę między innymi powietrza, e, badamy e, pracę napędów hydraulicznych na naszym rozjeździe do wysokich prędkości i tam właśnie między innymi takie dane meteorologiczne są zbierane i również jest do nich łatwy dostęp zdalny z każdego miejsca na świecie. I na przykład w sytuacji, w której załóżmy e, występuje bardzo wysoka wilgotność powietrza, ale temperatura spada poniżej zera, tak? E, oznacza to, system wysyła informację, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo wystąpienia szronienia na, na torze. Więc takie rzeczy już dzisiaj też również badamy.
I jak reaguje administrator infrastruktury na takie propozycje, takie rozwiązania? Czy widzicie Państwo zainteresowanie zakupem czy instalacją takich urządzeń?
E, na dzień dzisiejszy e, muszę przyznać, że taki system C M S mamy zainstalowany w jednym miejscu, bo to jest temat bardzo mocno rozwojowy, e, ale wierzymy, że takie rozwiązania będą e, zwracały się bardzo szybko, czyli ten R O I, ten rate of interest inwestycji będzie bardzo duży, e, a nawet dzisiaj widzimy wymagania rynku na takiego typu systemy, e, ponieważ na przykład duże, no, duże kontrakty, które w tym momencie gdzieś tam się dzieją, toczą albo będą działy, już są zaraz na horyzoncie, takich wymagań powoli wymagają.
Ja myślę, że powinniśmy poczekać, bo jest kolega, który jest informatykiem i który jakby zna się na, na tym.
No i na tym się skończyło. Ani o nowym biletomacie P K P, ani o działalnościach P K P Intercity. Nie było nam wolno z nikim porozmawiać. Tak zadecydował anonimowo ktoś, poproszono telefonicznie o decyzję. Po co ten lęk przed prasą? To można by od razu wywiesić taką tablicę. Na dzisiaj to jest wszystko w naszym programie z targów Trako, ale do tego tematu oczywiście powrócimy, bo jest o wiele więcej do opowiadania z tych ciekawych targów z Gdańska. Na dzisiaj do widzenia, do następnego razu.